Za piłkarzami Łódzkiego Klubu Sportowego kolejny trening przed meczem z GKS-em Katowice. Z nami Mieszko Lorenc. Mieszko, mecz w Opolu dostarczył aż nadto przemyśleń. Nic dziwnego, że dzisiejsza odprawa była dużo dłuższa niż zazwyczaj.
Dzień dobry wszystkim. Niestety mecz w Opolu był bardzo słaby w naszym wykonaniu i musieliśmy troszkę nad nim podebatować, ale wszystko sobie wyjaśniliśmy i mam nadzieję, że w sobotę będą tego efekty.
Jakie wnioski, na jakie elementy zwróciliście najwięcej uwagi?
Myślę, że musieliśmy zwrócić uwagę na wszystko po trochu, ponieważ to był bardzo słaby mecz i tak naprawdę musieliśmy porozmawiać nad wszystkim i dlatego ta odprawa była taka długa.
A nad czym trenujecie najbardziej w tym tygodniu? Nad jakimi elementami skupiacie się w największym stopniu?
Myślę, że obrona pola karnego to troszkę szwankowało i to jest element, nad którym dzisiaj między innymi się skupialiśmy.
Wiele wskazuje na to, że po sobotnim meczu będziesz miał w tym sezonie więcej występów w pierwszej drużynie niż w drugiej. Spodziewałeś się, że w twoim wypadku tak szybko się to wszystko potoczy?
Nie, myślałem, że jeśli już zaatakuję w styczniu, ale cieszę się z tego powodu i mam nadzieję, że tych występów będzie jak najwięcej.
Dla ciebie i dla pozostałych młodszych kolegów ta obecna sytuacja to chyba taki przyspieszony kurs piłkarskiego dojrzewania.
Oj tak, my codziennie uczymy się wielu rzeczy, a każdy mecz to jest dla nas naprawdę ogromne doświadczenie i mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości będą z tego duże owoce.
Po ostatnich wynikach swoich i wynikach rywali piłkarze Łódzkiego Klubu Sportowego patrzą w górę czy w dół ligowej tabeli?
Myślę, że jako ŁKS zawsze musimy patrzeć w górę i tak właśnie będziemy robić. Będziemy dążyć do zdobycia 3 punktów w sobotę i wskoczenia na wyższą pozycję w tabeli.
Jakim rywalem jest GKS Katowice, który tutaj w sobotę wieczorem pojawi się na Stadionie Króla?
Na pewno trudnym, każdy mecz jest inny i zobaczymy, jakie warunki postawi GKS, ale na pewno będzie to trudne spotkanie, do którego musimy się bardzo dobrze przygotować.
Rywale jeszcze w tym sezonie nie wygrali na wyjeździe, ale dla was to jest chyba paradoksalnie zła wiadomość, bo ostatnio zbyt często przeciwnicy przełamują swoje złe serie w konfrontacji z łódzkim klubem sportowym.
Jestem zaskoczony, nie jest to dobra informacja, ale mogę zagwarantować, że zrobimy wszystko, żeby GKS pierwszego zwycięstwa nie odbył tutaj przy Alei Unii.
Piłkarze ŁKS-u i GKS-u Katowice strzelili dotąd tyle samo goli, po 19. GKS za to stracił dużo więcej bramek. Czy w związku z tym to właśnie skuteczna gra w ofensywie to będzie ten decydujący element w sobotę, który powinien przyczynić się do zdobycia 3 punktów?
Myślę, że tak, taki mamy styl gry i w piłce nożnej chodzi o zdobywanie bramek, więc bez ich zdobycia na pewno nie wygramy meczu, więc będziemy dążyć do strzelania goli i wygrania spotkania.
Dla ciebie, jako dla chłopaka z regionu, cała ta sytuacja obecnie chyba jest szczególnie dotkliwa i przeżywasz to i chciałbyś, żeby ŁKS jak najszybciej wrócił na te właściwe tory.
Tak, jestem tego częścią i przeżywam to również z kibicami, z kolegami z szatni. Mam nadzieję, że jak najszybciej będzie to za nami i wrócimy na nasze miejsce, które na pewno jest wyżej.
Twój ligowy dorobek w tym sezonie mógłby być jeszcze większy, jeszcze bardziej okazały, gdyby nie kontuzja. Widzimy, trenujesz z otejpowanym kolanem, jak zdrowie?
Kolano jest zdrowe, bardziej chodzi o mięśnie przywodziciela. No mam nadzieję, myślę, że mogło tych spotkań być więcej, ale ze zdrowiem już jest wszystko ok, więc tylko trenować i walczyć o kolejne minuty.
Liczysz na wsparcie z trybun, nie tylko ze strony najbliższych w sobotę?
Oczywiście, że takie. Grałem tutaj pierwszy mecz z Górnikiem Polkowice i atmosfera jest fantastyczna, więc mam nadzieję, że kibice zjawią się i będą nas dopingować.
W czym upatrywać powodów do optymizmu, w czym upatrywać szans na to, że w sobotę ŁKS wróci na zwycięską ścieżkę?
W całej drużynie jesteśmy bardzo dobrą drużyną, mimo wszystko, mimo tego, że ostatnie dwa mecze nie były po naszej myśli, to w tym upatrywałbym naszego największego atutu właśnie w drużynie.